Pokój, dobro, pozdrawiam serdecznie w naszym cyklu katechez o spowiedzi. Mówiliśmy już o tym, czym jest spowiedź jako taka, że to sakrament, spotkanie żywe, intymne z Bogiem, który jest miłością miłosierną. I chcemy się zatrzymać nad 5 warunkami dobrej spowiedzi. Pierwszy to jest rachunek sumienia, który omówiliśmy, czyli rzeczywistość, kiedy ja pragnę stanąć w prawdzie przed sobą, widząc dobro, które Bóg uczynił i również zło, które ja uczyniłem, żeby nazwać to po imieniu, żeby określić to konkretnie, że jak idę do spowiedzi, to mogę nazywać rzeczywistość, która miała miejsce po imieniu. Później jest ta rzecz, która jest istotowa, najważniejsza, czyli żal za grzechy. Ja żałuję, że zniszczyłem miłość, że dotknąłem miłości Pana Boga, że ją odrzuciłem. To jest bardzo ważny moment, najważniejszy w momencie sakramentu pokuty i pojednania. On nie jest związany z emocjami, tylko z postawą wiary, z moją decyzją, którą ja podejmuję. I ona bardzo mocno się łączy z trzecią, czyli postanowieniem poprawy, czyli nie oparcie o moje siły, że ja stanę się lepszy o swoich siłach, bo jestem w ogóle taki dzielny chłopak, tylko ja opieram się o obietnice Boże, o Bożą moc, Bożą łaskę, Bożą życzliwość w stosunku do mnie, dzięki której wierzę, że mogę nie popadać w grzechy i o to Pana Boga bardzo serdecznie proszę. Teraz jest punkt czwarty, szczera spowiedź. I tutaj dzisiaj w sposób najbardziej będę chciał Wam pomóc w tym momencie jako ten, który spowiedzi słucha, czyli jako spowiednik, czyli ten, który stoi z drugiej strony. Powiem Wam, co bardzo pomaga mi jako spowiednikowi, żeby pomóc dobrze spowiadać się Tobie. Więc co to znaczy szczera spowiedź? Jeżeli przygotowywaliśmy się do sakramentu pokuty przez rachunek sumienia, powinniśmy mieć jakoś uporządkowaną tą rzeczywistość ostatniego czasu. Jak się ktoś spowiada, rozpoczyna spowiedź, to ja nazywam to, że dobrze jest się przedstawić. Co to znaczy? <laughs> Powiem Wam, jak ja się spowiadam, prawda? Jak się spowiadam, to nie przychodzę, mówię, nazywam się Paweł Teperski, <laughs> prawda? Nie, to nie chodzi o takie przedstawienie się, ale mówię. Ostatni raz u spowiedzi byłem, na przykład 2 tygodnie temu, jestem prezbiterem, kapłanem, jestem zakonnikiem. Mam 46 lat. To mówię na spowiedzi. Znaczy teraz <laughs> się zmieniają te rzeczy, wiek zmienia się, <laughs> prawda? Albo odległość od spowiedzi. Dlaczego to jest ważne? Bo to jest niesamowita pomoc dla tego, kto cię spowiada, żeby on mógł wiedzieć, z kim ma do czynienia, jakie grzechy twoje mają wagę.
Nie wiem, ktoś przychodzi, nie wiem, dziewczyna, kobieta będzie mówić, że całowała się z mężczyzną, prawda? No, pocałunek też może być rzeczą nieczystą. Ja nie mówię, że pocałunek od razu jest rzeczą nieczystą, prawda? Ale jeżeli to jest mężatka i ona całowała się z innym facetem, to jest bardzo poważna sprawa. A jeżeli ona jest narzeczona i całowała się ze swoim chłopakiem, no to oczywiście tam nie chcę wchodzić w szczegóły, prawda? Ale to niekoniecznie musi być grzech, prawda? <laughs> Rzecz dobra też, prawda? Znaczy to muszą być pewien umiar, ale o co chodzi? I właśnie taka informacja, w jakim ty jesteś wieku, w jakim jesteś stanie właśnie, mężatka, żonaty, wdowa, to niesamowicie dużo mówi. I też odległość od spowiedzi też jest ważna. To nie należy do istoty spowiedzi, rozumiecie? To, co ja teraz mówię, ale chcę Ci mówić o pewnej pomocy. I potem, prawda, czy ktoś wykonał zadaną pokutę, prawda? I to oczywiście zależy, u kogo się spowiadasz i to warto mieć swojego spowiednika. Wtedy oczywiście jak już się kogoś spowiadasz, ktoś cię zna, to nie trzeba tego mówić. Ale jak przychodzę, mi jako spowiednikowi bardzo pomagają takie informacje, bo na przykład jeżeli przychodzi chłopak i spowiada się, mówi, nie wiem, prawda, że 10 razy współżył ze swoją dziewczyną. Tutaj trzeba podać ilość, bo współżycie jest grzechem ciężkim, dlatego jest penitent zobowiązany, żeby też wymienić ilość tych grzechów, prawda, bo to jest ważne, bo każdy z nich jest osobną rzeczywistością śmierci grzechu, które miała miejsce. To jest różnica, czy on się spowiadał 3 dni temu, czy on się spowiadał rok temu. Rozumiecie, że jest różnica, prawda? I teraz właśnie to wszystko, taka drobna rzecz. Mówisz, kim jesteś, znaczy w jakim stanie życia jesteś, ile masz lat mniej więcej. Mnie tam nie interesuje, ile ty masz lat. Czasami kobieta, a co interesuje, ile mam lat? No nie interesuje mnie, ale chciałbym wiedzieć, bo nie wiem, nie widzę na przykład w konfesjonale, prawda? Nie wiem, jest folia, ja nie widzę. I teraz nie wiem, po głosie, nie wiem, czy mam do czynienia z 25-letnią kobietą, czy z 50-letnią kobietą. Jest różnica? No jest różnica. Rozumiesz? Inna sytuacja życiowa, inne doświadczenie, inne zmagania, inne trudności. Ja jestem z drugiej strony, żeby Ci pomóc. Oczywiście tego wszystkiego nie musicie mówić, to od Was zależy, ale chcę powiedzieć, że jest to pomoc dla kapłana. Jest ważne, jeżeli ktoś nie odmówił pokuty zadanej na ostatniej spowiedzi, to jest zobowiązany, żeby to powiedzieć. To znaczy, jeżeli Ty nie mówisz odnośnie pokuty, ja zakładam, że pokutę odmówiłeś. Co to znaczy, że jest to ważne? Pokuty nie wolno sobie samemu zmieniać. Pokutę może Ci zmienić tylko spowiednik i to tylko podczas spowiedzi. Czyli jak ktoś zapomniał pokuty, musi przyjść i powiedzieć, a zapomniałem pokuty, jaka była, na przykład odprawiłem to i to, a to jest spowiednik, który rozezna, czy to przyjąć, czy nie przyjąć. Więc szczera spowiedź.
Do integralności spowiedzi, czyli żeby ta spowiedź była całkowita i ważna, jest potrzeba, aby osoba, która się spowiada, wymieniła wszystkie grzechy ciężkie co do ilości, które popełniła od ostatniej spowiedzi aż do teraz. Przepraszam znowu za te paragrafy, ale to jest ważne. Czyli grzechy ciężkie, które wydarzyły się od ostatniej spowiedzi do teraz. I tutaj ktoś może powiedzieć, no tak, ale ja nie popełniłem żadnego grzechu ciężkiego. No właśnie, tego odwagi. To jest rzecz cudowna, prawda? Co to nam mówi? Że te grzechy, bo właśnie do tego chcę przejść, grzechy, które nie są grzechami ciężkimi, oczywiście jak najbardziej jesteśmy zaproszeni, żeby je też mówić. Ale żeby nie popadać tutaj w skrupulanctwo. Właśnie Pan Bóg to nie urząd podatkowy, znaczy ja mam wielki <laughs> szacunek do urzędu podatkowego, ale on jest bardzo skrupulatny. Prawda? Tam wszystkie wejścia i wyjścia muszą być podliczone, zliczone, symatyzowane i to się wszystko musi zgadzać. Sakrament pokuty i pojednania właśnie to nie jest to. Jesteś zaproszony, żeby wszystkie grzechy ciężkie. Jak ktoś mówi, ojej, ja boję się, że grzechu ciężkiego zapomnę na spowiedzi. Ludzie, grzech ciężki to jest rzeczywistość poważna, ważna. Prawda? To o tym już mówiliśmy, jakie są przykłady grzechów ciężkich, więc to nie jest tak, że ktoś mówi, a se zapomnę. To są poważne rzeczy. I grzechy, moi drodzy, mają miejsce, to znaczy to jest godzina, to jest data, je się nazywa po imieniu. Spowiedź jest dobra, jak mówisz tak, jak to było. Nie potrzeba opisywać rzeczywistości, która temu towarzyszy, chyba że w jakiś sposób znaczący zmienia to wagę moralną danego czynu. Ale normalnie spowiedź dobra jest też spowiedzią z reguły krótką. Zrobiłem to, tu upadłem, tak zrobiłem, to mi nie wyszło, prawda? To krótko. Kiedy jest spowiedź zła, bo jest spowiedzią długą? Jak się zaczyna usprawiedliwienie? Więc tak, ja obgadałam sąsiadkę, ale od 2 lat ona, proszę ojca, to mnie w ogóle obgaduje i mi robi pod górkę wobec coś. I się zaczyna. No po co ty się tłumaczysz? Po co przychodzisz tutaj tłumaczyć, czy się przychodzisz wyspowiadać? Spowiedź, obgadałam. Nie wytrzymałam tego, że ona też miała, ale obgadałam. Albo skłamałam, albo ktoś popełnił samogwałt, albo ktoś ukradł, albo kłamał, prawda? Ja go kopnąłem, ale wiecie, to on już od 3 tygodni już mi 4 razy kopnął, ja go dopiero pierwszy raz. <laughs> To my nie piszemy scenariusza do filmów na spowiedzi. Dajmy się usprawiedliwić Bogu. Pozwólmy, żeby Bóg nas usprawiedliwiał. Dlatego nie chciej się usprawiedliwiać. Spowiedź jest dobra, wyznawaj tylko swoje grzechy, prawda? A nie, ja zrobię to, ale on, i teraz zaczyna się wymienianie grzechów drugiego człowieka. To nie należy do spowiedzi. Spowiedź ma być spowiedzią twoją. Dlatego mówię, naprawdę, dobre spowiedzi są krótkie. Oczywiście Jak się człowiek w normalnych odległościach czasu spowiada, no bo jeżeli ktoś, nie wiem, przychodzi po 20 latach, to jest zrozumiałe, prawda, że ta rzeczywistość będzie bardziej rozbudowana, bo jest też potrzeba wymienić te pewne rzeczy, no, rzeczywistości. Więc, moi drodzy, właśnie przychodzę i nazywam te rzeczy po imieniu. Mówię to, to, to. Wiem, że teraz troszeczkę to brzmi tak paragrafowo, prawda? Ale z jednej rzeczy zachęcam właśnie, żeby nie banalizować, prawda, a z drugiej strony, żeby nie być takim skrupulantem. Ojej, jeszcze to, muszę to, co jeszcze tam, żeby koniecznie nie zapomnieć, prawda? Czasami są tacy skrupulanci, żeby on koniecznie nie zapomniał i wszystko powiedział, bo jak ten... Jeżeli zapomniałeś czego, a nie był to grzech ciężki i kapłan udzielił ci rozgrzeszenia, to dobrze, oddaj to miłosierdziu Bożemu. Jeżeli podczas spowiedzi ktoś zapomniał wyznać grzechu ciężkiego, czyli go nie zataił, bo zapomniał, to po spowiedzi odchodzi, nagle mówi, kurczę, ja jeszcze popełniłem ten grzech ciężki, ja tego nie wyznałem, prawda? Spowiedź jest ważna, dobrze, tylko podczas następnej spowiedzi powiedz. Podczas ostatniej spowiedzi zapomniałem, nie wyznałem tego grzechu ciężkiego i teraz to wyznaję, prawda? Spowiedź jest nieważna, jeżeli ktoś w sposób świadomy i dobrowolny zataja grzech ciężki, tu jest ważne, grzech ciężki, nie lekki czy powszedni, prawda? Lekkie, powszednie. Jesteśmy zaproszeni, żeby wypowiadać, też dla twojego rozwoju duchowego, też żeby zobaczyć działanie demona. To nie jest tak, że demon z reguły nas atakuje grzechami ciężkimi, żebyśmy je popełniali. Z reguły demon to ma taką ścieżkę delikatną w dół, prawda? Zaczyna się od małych rzeczy. No nie? Demon z reguły rzadko zaprasza kogoś, żeby od razu zdradził. Mówi, wiesz, jakiś drobny flircik, jakiś drobny romansik, żeby ktoś od razu ukradł dużo pieniędzy. Nie, troszeczkę tamten zacząć, żeby strasznie skłamał. Nie, delikatnie. To jest taktyka demona. Więc te grzechy powszednie też mogą pomóc właśnie w zdemaskowaniu demona. Są też upokorzeniem dla nas. Jesteśmy wszyscy pyszałkami, więc nam bardzo dobrze robią upokorzenia. Dlatego właśnie wyznanie tego, oddanie. Ale z drugiej strony właśnie bez tej takiej aptekarskiej dokładności to nie jest przygotowywanie leków przeciwbólowych, że tam są miligramy wszystkiego ważne, prawda? Stajesz przed Bogiem, który jest Ojcem miłosierdzia, dobrym, który cię bardzo kocha, więc przyjmij te ramiona boskiej miłości. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował i to nas, umarłych wskutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteśmy zbawieni. I tego chcemy doświadczać podczas spowiedzi. Tej łaski, która do nas przychodzi, żeby obmywać nas z grzechów, żeby dawać tam nowe życie, żeby przywrócić, żeby uleczyć nas, którzy jesteśmy pokieraszowani.
Stan człowieka po grzechu ciężkim to jest stan bardzo, bardzo, bardzo poważny. Ale Bóg ma moc uczynić właśnie tą łaskę. Dlatego spowiedź, właśnie szczera spowiedź ma być wyznaniem, nazwaniem grzechów po imieniu. I proszę Was, <laughs> właśnie, żeby nazywać grzechy po imieniu, grzechy można nazwać, prawda? Eufemizmy, próba jakiegoś zastępowania innymi słowami, żeby to tak nie za bardzo zabrzmiało, jak ma zabrzmieć. Prawda? Słuchajcie, stajecie wobec, pomimo że stajemy wobec rzeczywistości Boga, to tego Boga reprezentuje człowiek, kapłan, prezbiter, który sprawuje ten sakrament w stosunku do ciebie. Więc, prawda, ja chcę wam powiedzieć ze swojej strony, no ja nie jestem Duchem Świętym, ja się nie mogę domyślić, prawda? I teraz jest rzeczą też nietaktowną stawiać jakieś pytania, prawda? Bo teraz na przykład przychodzi ktoś i co jest na przykład ważne, żebyście też wiedzieli, że na przykład jedynym grzechy się nie sumują. Jeżeli ktoś raz przeklął, drugi raz przeklął, czwarty raz przeklął, to nie jest takie jedno wielkie przekleństwo, prawda? To się nie sumuje, prawda? Raz skłamał, to nie jest jakieś takie kłamstwo na koniec, które nabrało innej wagi, teraz jest grzechem, tutaj mamy grzechy powszednie, z tego się zrobił jakiś taki wielki grzech ciężki. Nie. Z punktu widzenia moralnego tak nie jest. Duchowego trzeba uważać, prawda? Jezus mówi, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w grzechu, w sercu dopuścił się cudzołóstwa, bo to prowadzi, ale to się nie kumuluje. Ale jest wyjątek. Kradzież. Ten grzech się kumuluje. Czyli jeżeli ktoś na przykład w odstępie ostatnich 2 miesięcy ukradł 10 razy 100 zł, to ukradł 1000 zł razem. Jeżeli ktoś 10 razy przeklął malutko, to nie stało się to jednym wielkim przekleństwem, które jest grzechem ciężkim. Tymczasem właśnie kradzież kumuluje się, prawda? Czyli mamy tutaj do czynienia z rzeczywistością, że to sobie trzeba policzyć. Bo może się okazało, że z 5 grzechów powszednich mamy grzech śmiertelny. To jest rzecz bardzo poważna, prawda? Dlatego trzeba to nazywać po imieniu. Pamiętam <laughs> spowiedź, prawda? Przychodzi facet, prawda, i mówi, że ukradł. A ja pytam, no to jest mój obowiązek akurat. Mówię, ile? No i pada merytoryczna odpowiedź. Dużo. Ja mówię, Boże drogi, no bardzo mi pan pomógł, bardzo mi pan pomógł. Pytam, ile, prawda? 40 tysięcy złotych. Prawda? No, rozumiecie? Tak, jest różnica ukraść 5 złotych, a 40 tysięcy złotych.
Kradzież w ogóle jest rzeczą straszną, prawda? Ale jak ty ukradniesz komuś 40 tysięcy złotych, możesz rodzinie zniszczyć życie, że oni będą głodować, prawda? A 5 złotych, oczywiście można i 5 złotych ukraść komuś, to miał tylko na chleb i on też będzie głodował, prawda? Ale jest tu różnica, dlatego ty, który się spowiadasz, jesteś zaproszony, żeby nazywać rzeczy po imieniu. Grzechy ciężkie nazywać po imieniu i mówić, ile razy się wydarzyły, prawda? Bo jest różnica raz nie pójść do kościoła na mszę świętą, a 10 razy. To jest 10 osobnych grzechów ciężkich. Szczególnie jeżeli te grzechy dotyczą materii przykazania szóstego, czyli czystości, prawda? No to tutaj pomyślcie też, przepraszam, że tak powiem, o nas, kapłanach, który mamy spełniać rolę ojca, sędziego, drugi punkt ważny, i lekarza, czyli ja mam ocenić daną sytuację. No to ja zgrzeszyłem z kobietą przeciwko szóstemu przykazaniu. No, ale można w różny sposób zgrzeszyć przeciwko szóstemu przykazaniu, prawda? Nie wiem, facet żonaty mógł się całować z kobietą. Jest to grzech przeciwko szóstemu przykazaniu. Żonaty facet z inną, bo ja nie mówię o jego <laughs> żonie, z inną kobietą nie może się całować, prawda? Bo to jest, on niszczy relacje miłości pomiędzy, co? To jest grzech, ale jest różnica, jak on się całował z tą kobietą, a jak z nią poszedł do łóżka i współżyli. Rozumiecie, prawda? Ale każdy z tych grzechów w tym przypadku mężatego, żonatego mężczyzny jest to grzech przeciwko szóstemu przykazaniu. I teraz moja funkcja w konfesjonale nie jest domyślać się. Rozumiecie? Ja nie jestem od domyślania się w konfesjonale, szczególnie w materii dotyczącej szóstego przykazania. Dlatego tutaj najlepiej nazywać rzeczy po imieniu, prawda? Nie wiem, coś się wydarzyło, prawda? Powiedzieć jakby... A słuchajcie też, żeby wiedzieć, to nie chodzi o pikantne szczególiki tego wydarzenia, prawda? To, mówiąc krótko, nie interesuje kapłana, tylko chodzi o fakt, żebym ja mógł zobaczyć i pomógł i ocenił wagę moralną tego czynu. I potem też odpowiednią pokutę na dół. Oczywiście pytając, czy są warunki przede wszystkim, żeby mógł cię rozgrzeszyć z tego, prawda? Także pomóżcie też kapłanowi, a pomoc polega na tym, jak nazywamy te rzeczy, mówimy jak były, bez wyolbrzymiania, a z drugiej strony bez umniejszania, prawda? Czyli rzeczy mają nazwy, ilość, powiedz po prostu, jak to było, żeby nie stawiać też kapłanom, tam się zaczyna dopiero, a jak, ale po co, a że to, a że w ogóle o co chodzi, no, co mnie to interesuje, człowieku, rozumiesz? Szczególnie te rzeczy dotyczące intymnych rzeczywistości. To tak potem właśnie wychodzi też niezręcznie, a z drugiej strony ja mam ocenić tą sytuację moralną, żeby też móc Ci pomóc, dać Ci jakieś słowo, które będzie słowem nawrócenia, słowem pomocy dla Ciebie, a teraz nie wiem w ogóle, o co chodzi, prawda? Dlatego nazywać rzeczy po imieniu, grzechy ciężkie, wszystkie co do ilości, wypowiadać, prawda? A nie, że ja będę, a ile razy, prawda? A ile razy. To mnie nie interesuje jako takie, ale do integralności Twojej spowiedzi powiedz to. I tutaj przychodzi demon, który nas kusi, prawda? Mówi, a nie, nie mów, powiedz ogólnie i to nie. Powiedz tak, jak było. Było 5 razy, powiedz 5 razy. Dlaczego? Że Ty potem wiesz, że dobry Bóg w swoim wielkim miłosierdziu, w Jezusie Chrystusie, przebacza Ci wszystkie Twoje grzechy. Wszystkie. Oczywiście Bóg je zna. Po co? Przecież Pan Bóg doskonale wie, ile ja grzechów popełniłem. Tak. I teraz Pan Bóg zaprasza Cię do aktu pokory, żebyś uznał się grzesznikiem, żebyś powiedział tak, jak było. A zobaczysz, Bóg uwolni Cię z tego ciężaru. Bóg da Ci przebaczenie, bo Bóg jest dobry, bo Bóg nas bardzo, bardzo kocha. I dlatego to wielkie, wielkie zaproszenie. Pamiętacie to, co powiedział Jezus w Ewangelii świętego Jana w rozdziale 8 do kobiety. Jezus podniósł oczy i rzekł: kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona powiedziała: nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: i ja ciebie nie potępiam. Idź, od tej chwili już nie grzesz. I to wam chcę powiedzieć właśnie, ta szczera spowiedź jest po to, żebyśmy stanęli przede wszystkim sami wobec siebie w prawdzie, powiedzieli, jacy jesteśmy i żebyśmy w tej prawdzie mogli spotkać się z miłosierdziem Boga i to miłosierdzie przyjąć, napełnić się łaską przebaczenia, łaską mocy, miłości, dobroci Boga, żeby te nasze rany zostały uleczone, żeby korzenie zła zostały zdemaskowane i ostatecznie, żeby właśnie te korzenie zostały przecięte, mogła zacząć płynąć nowa woda życia, życia Bożego, Bożej miłości. Dlatego zachęcam Was do szczerej spowiedzi, właśnie nie wymawianie grzechów innych, tylko swoje, nie usprawiedliwianie się, tylko nazywanie rzeczy po imieniu, nie wyolbrzymianie, ale z drugiej strony nie umniejszanie. Powiedz po prostu, jak co miało miejsce, nazywając rzeczywistość tak, jak ona się dokonała. Czasami jest potrzeba, żeby nakreślić kontekst, ale chcę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia prawie 20 lat słuchania spowiedzi, rzadko kiedy. Jak kapłan będzie miał wątpliwość, to Cię spyta, słuchaj, wytłumacz to, bo ja nie rozumiem, prawda, o co w tej rzeczywistości chodzi. Z reguły to nie ma potrzeby, prawda? To jest z reguły nasza słabość, Że my boimy się stanąć w prawdzie o nas samych, że jesteśmy po prostu łotrami, że źle zrobiliśmy, że jesteśmy niewdzięczni, że jesteśmy lubieżni, że jesteśmy złodziejami, że jesteśmy kłamcami. Tego się wstydzimy i usilamy się wybielać. Jeżeli ty się wybielisz, to Pan Bóg już potem nie ma nic do zrobienia. I właśnie tacy odchodzimy, wybieleni przez siebie, a nie przez Pana Boga. A w sakramencie pokuty i pojednania chodzi o to, żebym ja jako grzesznik stanął w prawdzie wobec Boga i Kościoła, prezbitera, który sprawuje ten sakrament, a wtedy Pan Bóg przychodzi ze swoim wielkim miłosierdziem. Został nam jeszcze jeden punkt do umówienia, zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. O tym będziemy mówili w kolejnym odcinku, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję za to kolejne spotkanie. Pokój i dobro.